Zobaczcie to, uwaga.
Uwaga. Patrzcie, jaka ładna ta z znakiem Sheratona.
A, Sheratonowa.
No. Robiliście kiedyś gofry?
To ja wie pan co, ja też wezmę właśnie. Poproszę na szyneczce, boczniaku i też spróbuję z serkiem jeszcze. Taki gofer, kurde, piękny gofer.
Brawo.
Superman.
Tak
Miki, ja nie jestem klasyczny, ja jestem legendarny.
Jesteś legendarny.
Zimno buba, ale mamy dla was kozacki dzisiaj odcinek. Zjemy śniadanie w jednym z najlepszych sieci hotelowych na świecie w Sheratonie.
Y...
Yy, pięć gwiazdek.
Pięć gwiazdek, nie?
Zobaczymy, jak takie śniadanie smakuje. Wiemy mniej więcej już, ile kosztuje, bo dzwoniliśmy się zapytać, czy w ogóle można z ulicy wejść i zjeść takie śniadanie, jak jedzą gości hotelowi.
Dziewięć dych, słuchajcie, dziewięć dych za takie śniadanko. Mogę powiedzieć, że mnóstwo ludzi jest ciekawe, jak takie śniadanie w takim hotelu wygląda, nie?
Dokładnie. No to idziemy, wjeżdżamy.
I my wam to pokażemy zaraz.
Ja czekam za rozmiarem już cztery godziny, bo się umówiliśmy na piątą, jest dziewiąta. No co tu zrobić? Dziewiąta cztery tej. No zobacz, to nie ma rozmiara. Widzowie, my dzisiaj dla was mamy taki odcinek śniadaniowy, no ale rozmiar to na obiad przyjdzie. Jest dziewiąta. Ja wstaję o piątej.
Ale mówił, że będzie o dziewiątej tak naprawdę.
Ale o której wstajesz? Ja piąta. I, i ja nic nie jadłem, jest dziewiąta.
Ja wstałem koło siódmej, ja dałem radę, nie?
No, cztery godziny nie jem, bo czekam za rozmiarem. No Miki, zachciało nam się kanału tej. Życie po czterdziestce. Głodny od rana tej.
Ej! Wczoraj zauważyłem jedną rzecz, którą robi chyba T V N.
Co?
Życie zaczyna się po sześćdziesiątce robią, dokładnie tak się to nazywa.
Ha, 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 spoilery jedne.
Ale wiesz czemu nie zrobili życie po czterdzieści, bo by nam robili reklamę, nie?
Ta, oni zmienili, bo oni chcieli po czterdzieści, ale jak zobaczyli nas, to mówią, że nie są w stanie z nami wygrać, nie? Co se zrobili po sześćdziesiąt. Ale to dobrze, bo za dwadzieścia lat, jak my będziemy mieli kanał Życie zaczyna się po sześćdziesiątce, to tamta wiara będzie miała osiem dych, nie?
No.
No zobacz, jak my się prowadzimy, człowieku, zdrowie, pięknie.
Śniadanie w najdroższym hotelu.
Zobacz, zobacz. Ja se od rana robię normalnie cyk, tężyzna fizyczna. Musicie po prostu wszystko poogarniać. Ach.
Ach.
Przed śniadankiem najlepiej, bo wtedy najlepiej palimy, nie? Cardio.
<laughs> Jest!
Jest! No Rozi, no przecież nie umawialiśmy się na obiad, tylko na śniadanie. A więc ja będę jadł obiad, nie?
Na piątą, bo Remik myślał, że trzeba wypakować jeszcze śniadanie, to co przywiozą transportem z chłodni.
Schodzę, zimno.
Chodzimy.
Wjeżdżamy.
Załóż czapkę, skinie.
A, okej, tutaj mamy różnego rodzaju wędliny. Mega duży wybór, nie? Takie wędzone, suszone, jakieś zwykłe.
Mhm.
E, ser, a patrzcie, ile serów mamy.
No.
Do tego granit, smalec.
Smalczyk.
Mhm. O kurczę, no i warzywka, nie? I tu pani nam obiera warzywka, zobaczcie, możemy zobaczyć, nie? Jak obiera.
Mhm.
Dobra, chodźcie dalej, zobaczymy, co jest na ciepło. Bo jest taki wybór.
Fasolka, sos pomidorowy, czyli taka klasyczna fasolka do angielskiego śniadanka.
No ja wam pokażę od razu, zobaczcie. No, tutaj możemy sobie zrobić gofry na ciepło, zobaczcie.
Ale tu masz też smakowe jakieś parze, masło orzechowe, a to są jakieś chyba pasty, tak?
No bo to do gofrów, nie?
Tak typu biała czekolada?
Czekaj, jeszcze zapytam.
A, gofra możesz sobie sam zrobić.
Gofra. A, tutaj mo mo mogę u pana jajeczniczkę zamówić?
O, oczywiście.
Pięknie.
Eee, na czym na przykład?
O, tu pan może zobaczyć do wyboru.
Na bekonie? Na szyneczce? A, tutaj. O!
Oczywiście.
Super.
E, Szyneczka, cebulka, jalapeno.
Tu na szy szyneczka i cebulka.
Tutaj sobie możesz zamówić szyneczkę i wybrać
Szyneczka, cebulka.
Tak.
składniki, z których pan robi jajeczniczkę, nie?
Ale kozacko, ale się cieszę, widzowie, jest pięknie.
Ja też.
Nie, ja omleta.
Omlet.
Omlet, omlet.
O, a ja wezmę angielskie śniadanko całe skompletuję.
Wezmę sobie te kurki, chyba tu są.
E, To nie, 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 to boczniaki.
O, super.
Boczniaki, dobra, mogą być boczniaki.
Ue, to ja chyba też biorę.
I pomidorek.
I pomidorek. A dla pana?
To ja wie pan co, ja też wezmę właśnie. Poproszę na szyneczce, boczniaku i też spróbuję z serkiem jeszcze.
To nie koniec, zobaczcie. Tu mamy... Ja pierdzielę raj dla Remika, ty.
Pieczar. Ja, raj dla Rosiego, ja cały łeb mu wsadzę w to.
<laughs> Ale trzeba...
<laughs> Ja biorę sprób... Nie no, Rosie musi spróbować jednej pieczarki, no widzowie.
Tak.
Nie. Ja robię taki talerz komandosa, słuchajcie. Wszystkiego po trochu wezmę po prostu. Tak. Bekonik, ty.
Jaki bekonik! Patrzcie, jaki bekonik jest pyszny.
I podgrzewany cały czas, nie? Zobaczcie, że cały czas podgrzewa.
Cały czas, zobaczcie, to się wszystko podgrzewa. Wszystko jest w otoczeniu sosów, majonezu, keczupu.
A ja... Ja generalnie mało mięsa jem, ale tej... Ja generalnie mało mięsa jem, ale bekon... Tej, bekon to ja uwielbiam, tej. <laughs>
<laughs> Tu macie też jajecznicę klasyczną.
Ja, ja widzowie wszystko nas... Nie, klasycznej nie chcę, jak mam omleta. Ja, będę...
No, specjalnie zamówiliśmy jajka.
ja nie jestem klasyczny, jestem legendarny.
A, bo szef musiał...
<laughs> Miki, ja nie jestem klasyczny, jestem legendarny.
Jesteś legendarny. Może zjesz legendarnego gofra tu gościu robi jeszcze.
<laughs> No ja nie, bo gluten, ale Miki może. No.
Więc y, desery zobaczymy później, bo zobaczcie, tam są donaty.
Tak. Tak jest, dokładnie. Widzowie, zobaczcie. Tutaj macie obkład tak zwany, nie? A więc jeżeli na pieczywko chcecie, to macie tak wędlinki różnego rodzaju, od drobiowych, wieprzowych, tu jakieś takie mm, surowe, to jest surowa kiełbaska, dokładnie.
Mhm. To są chyba takie y, wędzone, czy coś surowe, nie?
Zobaczcie, ile rodzajów seru tutaj jest, nie? Najróżniejsze sery, pięć rodzajów. Oprócz tego takie serki gzikowe, nie? Jest sałatka śledziowa, jest sałatka ziemniaczana, kochani.
Sery do zjedzenia.
Tutaj macie jeszcze y, marynowany, o, patisony, ja lubię patisony, kochani. Tu mamy śledzie wędzone, zobaczcie. Ja myślałem, że to jest łosoś, a to jest śledź wędzony, ale jaja. Cebulki, kapary, papryczki, trzy kolory papryka, więc wszystkie jak lubicie, żółtą, zieloną, czerwoną. Świeży pomidorek, świeże ogórki, sałata. No, a więc i to jest wszystko tylko takie, powiedzmy, na obkład, nie? Tu jeszcze widzę pastę jajeczną, cukinia chili. Mega to wygląda, naprawdę.
Ciasto do gofra, właśnie.
To jest ciasto?
Tak.
Naprawdę? Ja myślałem, że to jest, słuchajcie, tak, bo to jest jedna dawka ciasta do gofra.
No tak. No. Dobra.
Zobaczcie to, uwaga.
Uwaga. Patrzcie, jaka ładna ta, z znakiem Sheratona.
A, sheratonowo.
No. Robiliście kiedyś gofry?
Wow.
Ale to dobrze wygląda.
A teraz to patrz to. Wszystko musi się zmieścić, bo to jest tak policzone, nie?
Mhm. Rewelacja.
Dobra. Mamy. Zamykamy. I...
Obracamy?
I obracamy, no. Pyk. I teraz mamy dwa pięćdziesiąt osiem.
Tu masz, wiesz, fajne rzeczy. Boróweczki, Nutella, dżemik, masełko orzechowe. Ja bym polecał ci masło orzechowe i syrop klonowy.
Nie, to dziwny gofer. To takich się w Polsce nie je.
To jest typowo amerykański.
Nie, tak?
No.
Sprawdzam sobie serek regionalny, tak to się nazywa. Nie było napisane, z czym są te serki. Bazyliowy, bardzo dobry. Jestem w ogóle ser, ser, serożercą na śniadaniu. U mnie śniadanie wystarczy tak naprawdę chleb i ser, nie? Chleb bezglutenowy. Właśnie, sprawdzę, czy jest chleb bezglutenowy. Co wy na to? Jest chleb bezglutenowy, zarąbiście. Wszystko w porządku.
Jak najbardziej.
Kawkę już mamy podaną. Dziękujemy bardzo. Oprócz tego macie z pieczywa jeszcze chleb tostowy. Możecie sobie tosta zrobić. Jest tutaj toster.
Co to za chlebek jest? Tutaj ten?
Macie, zobaczcie, chlebki ciemne. Macie tak zwane krosanty.
Ten jest fajny.
Drodzy kroi maczetą.
O kurczę, co za nóż ostry, to ja pierdzielę.
Ale ostry, nie? Uważaj na palce. Ja akurat polecam normalnie na co dzień piekarnię wolną dla poznaniaków i okolic i wrocławian.
Poczekaj, czy to nie jest ta piekarnia w Komornikach?
Mhm.
Uwielbiam ją, tak. Tam rzeczywiście bezglutenowe rzeczy są najlepsze na świecie.
Ściemniasz.
E.
Ale naprawdę. Słuchajcie, no niestety a propos chlebka, no to on czuć, że jest bezglutenowy, nie? Po prostu.
Czuć jednak.
To nie jest tak jak w piekarni wolnej, że nie czuć, że jest bezglutenowy, on czuć.
A, okej.
No ale co tu dużo mówić. Ale jest tu chleb bezglutenowy, to to jest props.
Zobaczcie, jaki idealny gofer wyszedł. Z tą eską jak Superman.
No naprawdę, ej, naprawdę wyszedł taki gofer, kurde, piękny gofer.
Brawo.
A ja sobie przygotowałem takie śniadanko angielskie, e, boczek, pieczarki, do tego jedną kiełbaskę, bez na razie musztardy, ale chyba po nią pójdę, wiecie, więc zaraz się widzimy.
Omlet widzę, że jest chyba z trzech jaj. Albo z dwóch. Tutaj bym nie był aż tak pewny, z, z ilu tych jaj jest. Między trzy a dwa, na pewno nie czterech i na pewno nie z jednego. Mam boczniaki, mam szyneczkę i mam pomidora. Uwaga. Na maśle. Fantastycznie zrobiony. Petarda, normalnie naprawdę nic lepszego dzisiaj mi nie mogło z rana trafić, jak ten wspaniały omlet. Zobaczymy, co rozmiar na swoją jajecznicę.
Ja zamówiłem jajeczniczkę. Ja jestem wybredny, jeżeli chodzi o jajeczniczkę, musi być bardzo dobrze zrobiona. Mam na cebulce i na szyneczce. Uwaga. Nie wiem jak Remika omlecik, ale już widzę, że został e, zepsuty przez to, że boczniaki dobrał.
Ej.
No dobra.
Pyszna jajeczniczka.
Pyszna?
Mhm.
To mam do ciebie pytanie. Jak uważasz, z ilu jaj?
Myślę, że tu jest yy, z czterech jaj.
Myślę, że trzy, ja bym stawiał trzy.
No, ja myślę, że trzy.
Nie, no trzy to ja robię codziennie sobie i nie mam tyle.
Tylko ty masz przepiórcze w chacie, Mongole, a nie normalnie kurze.
No, normalnie.
Ciekawe...
Myślicie, myślicie, że oni mają to wszystko świeże?
Myślimy, że tak, ale świeże masz, y, ciekawe masz te powiązania y, smakowe, smalec z jajkami, do tego bekon, ser żółty, gof, y, y, dżem, jagody.
No.
Powiedz mi taką sprawę, rozmiar.
Yy, eksplozja smaków.
A byłeś na...
<laughs>
Byłeś na U S G?
A dlaczego?
No może jesteś w ciąży, człowieku, no przecież ty, tu tylko ogórka brakuje.
No nie no, słuchaj, bekon, no, najważniejsza sprawa w takim śniadaniu, nie?
No to testujmy bekon.
Bekonik, no. I co myślisz, Remisiu?
Trochę już mi schłodniał, ale to przez to, że wybieraliśmy tu chyba z pół godziny.
No mi też, no. Ale bekon jest dobrze zrobiony, wiesz, bo nieraz mi się...
Ale wam powiem tak.
No.
Petarda.
O.
Naprawdę.
Nieraz się trafia, że za mało jest przypieczony bekon, nie?
Mm.
A nieraz, że za dużo. A tu jest tak... A tu jest tak sam raz, zobaczcie.
Ja, ja akurat mam ogromne doświadczenie w śniadaniach hotelowych. Ogromne. Rozmiar chyba jeszcze większą ilość tych śniadań zjadł w różnych hotelach. I w Sheratonie naprawdę, bo to nie jest pierwszy Sheraton, w którym się zatrzymałem, to naprawdę te śniadania zawsze są bardzo dobre. Jest chyba jeden tylko hotel w Polsce, w którym uważam, że śniadania są lepsze. Zgadnijcie gdzie. Miki?
Jeszcze Mario.
Marriott. Tak jak mówię, Marriott dla mnie. O, widzowie, jeżeli chcecie, to przejedziemy się do tej Warszawy kiedyś i dajcie nam znać, czy byście chcieli takie śniadanko z Marriotta.
Ja e, powiem szczerze, w Marriotcie spałem kilka razy, nie pamiętam już. Spałem też w Hiltonie, bardzo dobre śniadanka też są.
Mhm.
W Sheratonie super.
Mhm.
Zwiedziłem tych hoteli, tak jak Remik mówił, ponad tysiąc, nie? W Polsce, nie?
Dobrze.
Także żebym ja miał spamiętać też, gdzie było dobre śniadanko, nie?
Rozi,
No to, ale niektórych już wiem na pamięć, nie? Jak dostaję wytyczne, że jadę do tego hotelu, nie? To już wiem, że tam będzie C, nie?
że się najesz.
Że się najem, tak.
Że nie musisz z chaty brać y, paprykarza.
No, że nie muszę <laughs> paprykarza brać dokładnie i kanapek.
No i zarąbiście. Słuchaj, ale co jeszcze o tym bekonie byś powiedział? On mi mega smakuje jak naprawdę takie dobre chipsy tej.
No. No tak.
Ale rozumiesz, takie bekonowe, bo on tak chrupie nawet.
Mhm. Jest tak zrobiony po amerykańsku.
No. No, o.
Mhm.
Mhm. Znowu rozmiar te słowo zadupcył. Po amerykańsku.
No. No.
Zobaczcie, wziąłem jeszcze do testu serek regionalny.
Poczekaj, idę do ciebie.
Aha.
Nie wiem z jakiego regionu. Może z osiedla Kopernika. Nie, z Jeżyc. Normalny taki serek, nie? Osypany jakimś tam zielonym
Paleta serów do wyborów była mega.
paletą. No, no pokazane, widzowie wszystko mają. Słuchajcie, naprawdę Powiem tak, wiadomo, że ktoś powie dziewięć dych dużo, nie?
No.
Ale jak jesteś głodomorem, to to, co tu zrobisz za dziewięć dych, to tego nie zrobisz w domu. Czemu? Bo nie kupisz sobie tylko kawałka sera, tylko musisz od razu kupić więcej tego sera.
Mhm.
No tak.
A tu sobie tak urozmaicisz te śniadanie, wiesz, o co chodzi?
No tak, a od której są śniadanka?
Od szóstej do dziesiątej.
Od szóstej, od szóstej do dziesiątej.
Albo chyba od piątej trzydzieści może być.
Kochani, słuchajcie, jak widzicie, talerz miałem pełny, jest pusty. Muszę wam powiedzieć dwie moje fajne uwagi co do śniadania takiego angielskiego, jeżeli chcecie sobie je skompletować. Mają mega dobrą fasolkę, bo czasem trafia się na taką fasolkę w polskich hotelach, że nie jest ona ani słodka, ani nie ma tego charakterystycznego smaku Heinza, a ja się kieruję tym, jak smakuje w porównaniu z fasolką Heinz. Teraz tu ją widzicie na ekranie. Ketchup. Nie wiem, czy kojarzycie ketchup number seven. To jest taki pyszny ketchup, który ma intensywny, słodki smak i właśnie tutaj go mają tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No więc y, możecie skompletować sobie rewelacyjne angielskie, brytyjskie śniadanko. pięć na pięć.
Słuchaj, dzielę to na trzy, dobra? Żeby każdy mógł spróbować.
Nie, tu jest niestety gluten, widzowie wiedzą, ja odpuszczę, ale wyjedźcie.
No to... Dobra.
Ja zjadłem już chlebek z dżemikiem, bardzo dobry dżem.
Słuchajcie, ja dopiero co byłem nad morzem. dwadzieścia pięć złotych taki gofer nad morzem kosztuje.
No właśnie, no to trzy takie gofry to już jest dwie i pół dychy z dziewięćdziesięciu.
No. Mniejsze, przepraszam, no to jest, to jest dwa razy takie jak nad morzem, nie?
Dalej, bo ja kawkę będę próbował.
Ale ciasto przepyszne, słuchajcie. Pulchne. Mm. Mikołaj, tu musisz to spróbować. Dodatków było mnóstwo. Ja wybrałem akurat borówki, czy tam jagody i dżemik, i syrop klonowy, nie? Generalnie borówka i jagoda nie różnią się smakiem, różnią się wyglądem.
Nie, tak samo.
No.
Smakują przecież. Apple, orange, grapefruit, trzy soczki do wymiany, a do trzy soczki do wyboru, ale tu jest woda imbirowa, shot imbirowy, ale kozacka rzecz, sprawdzimy to.
I jeszcze jest tam coś ciekawego. Szot imbirowy. Ale kozacko. A weź się wstrząśnij najpierw może, żeby było rzeczywiście mocno. I polej dwa. Strzelimy se razem. Dawno nie piliśmy razem.
Wow. Widzowie, to jest kozak normalnie. Mamy imbirowy shot jeden, imbirowy shot drugi.
Z miodem i imbirkiem.
Dobrze. Miki, no to co?
Naprawionko?
Za wspaniałe śniadanie. O kurczę, obyśmy tak mogli jeść całe życie, bo naprawdę jest godnie.
Oj. No nie, no jest pysznie. Mmm. O Jezu, ale to wjechało pysznie.
Uuu, tej, aż mi ryj, pato, wykręciło mi mordę normalnie. Tej, ale dobra. Trzy soki i jeszcze co fajnie, woda niegazowana i woda gazowana.
Tak.
Tak? Jest sparkling i still water, nie?
A u mnie drugi talerz, który znowu jest prawie pusty już. Omlet pyszny, ser się rozpływał. Już nie widać tego sera, ale rzeczywiście on tutaj aż wypływał. Czuć, czuć cebulkę, ale słuchajcie, mam panowie jeden mały ales.
No.
Trafiłem na skorupkę.
No bo gość cię kocha, bo widział, że masz mało wapnia, człowieku.
No.
To w twoje kości się prawie... Zobacz, ja dotykam twój paluszek. Złamany.
Ta.
Dlatego ci wapno chciał dać.
No, słuchajcie, tak się śmieję, że rzeczywiście mała skorupka była, ale nie hejtuję tego, smak jest przepyszny.
No mamy nadzieję, bo cały film się udał.
Z miłości.
No.
No.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o słodkości, jest masa, nie? Od donatów, tu jakieś wytrawne ciasteczka francuskie, e, takie oponki z kremem, do tego wszystkie dodatki, dżemy, orzechy karmelizowane, rodzynki, suszone owoce, płateczki śniadaniowe, mleko, jak fajnie polane, zobaczcie, w jakich butelkach, butelkach fajnych schłodzone. I co? No i owoce. Ja uwielbiam owoce na śniadanko. Troszeczkę skosztuję. Weźmiemy też dla Remika, bo Remik to jest... Właśnie kiedyś za czasów e, szkoły dziewczyny na Remika wołały zawsze bananowy boi, ale nie wiem dlaczego. Ananasik, arbuz, słuchajcie, pokrojony tutaj.
Melonik chyba jest.
Melonik, tak. Okej, starczy, nie? I to mamy jeszcze jogurty. Ale jogurtem już nie będziemy tego polewać chyba, nie?
Najważniejsza rzecz programu, test kawy.
Ja już oceniłem.
Zamieszam. Wiecie co, ja pójdę jeszcze po zwykłe espresso, bo ciężko mi ocenić, bo tu też wjechało mleko, którego na co dzień nie piję, a więc mogło te mleko mi zmienić smak, a więc...
A się nie da ocenić. No.
A, a chcę być bardzo obiektywny, tym bardziej jeżeli chodzi o kawy, bo wiem, jak bardzo cenicie sobie nasze zdanie o kawach. Czy ja bym mógł prosić espresso?
Oczywiście.
Nic więcej, nie? Tylko espresso. Łyżeczką mieszacie tą pianę, żeby tak tą kawę ładnie rozmieszać i wtedy, jak już jest tak zamieszana, jeszcze raz, od zewnątrz, od wewnątrz do zewnątrz, od wewnątrz do zewnątrz, od wewnątrz.
Pokaż mi jeszcze raz.
I teraz, i teraz idzie test. To nie jest speciality, to jest premium. To jest premium kawa na pewno, ale no nie jest speciality.
Dobra, ale... Słuchajcie, ale...
Ale je, zaczekaj, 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 bo ja, ja im powiem, jaka nawet to jest kawa.
No, powiedz do końca, no. No. Arabika.
Arabika sto procent i myślę, że Lavazzę tutaj parzą. To jest moje zdanie.
Spytamy się?
No, bo to jest kawa premium, Lavazza, żebyście od razu wiedzieli. Lavazza nie jest żadnym speciality, nie? Że, bo po prostu aż mnie przechodzi.
Włoska...
Dokładnie, nie? Przepraszam, jaka tu jest kawa parzona? Lavazza?
Tak.
Bingo. I co tu dużo mówić?
Ruszać się nie możemy. To chyba świadczy o tym, że było dobrze.
No. Było bardzo dobrze. Wspaniałe śniadanko. I ja mam pomysł, widzowie. Po pierwsze, tego Mariocika musimy zrobić ze śniadaniem i myślę, że... I potem jeszcze je, jeden odcinek taki gdzieś z jakiegoś budżetowego hotelu śniadanie, żeby nie było...
Żeby porównać, nie?
Tak, bo ostatnio jemy tylko wykwintnie, a to też tak nie może być. Musimy zmienić level trochę.
No dobrze, ale skoro spróbowaliśmy tutaj śniadanie, przyjedźmy raz na obiad.
No.
Weźmiemy sobie pokój prezydencki.
No nie, i to chciałem powiedzieć. I tutaj to koniecznie trzeba przetestować pokój prezydencki, bo podobno byliśmy w Andersji, tutaj dla przypomnienia. Widzowie, no tak, no jesteśmy w prezydenckim apartamencie i wam powiem, no że jest zacnie. Ale nie wiem, czy aż tak zacnie, jak sobie to wyobrażałem. To pikuś podobno Andersja był.
Do tego podobno.
Do tego, do tego, dokładnie.
Ale podsumowując, śniadanko. Wszystko pyszne, ciepłe, świeżutkie. Obsługa. Pierwsza klasa chyba, nie? Wydaje mi się, że ten ho-
Mi się jak u chomika nazbierało.
może mieć ten hotel pięć gwiazdek, słuchaj mi się.
Nie no, na bank ma pięć gwiazd.
Tak?
Ma, ma.
No, no widać po lampie, nie?
No tak.
Zawsze pamiętajcie, rozpoznać hotel po lampie. Czym większa lampa, tym więcej gwiazdek.
Tak.